Karp do naszej zanęty. A, ja wiem, czemu muszę kupić, bo chyba tamten pakiet do 8.0 jest chyba na wszystkich zestawach od 6 do 8.0 gruntowych założony. No to już tam powinien mieć chyba na każdą wędkę ten dostępny. Karpiszon. Mamy słabszy zestaw założony. Mamy zestaw do kilkunastu kilo. Ups. O, skubany. Silny. Ale tu no, słabszy zestaw mam to.
Bez podbieraka się chyba nie obejdzie. O kurde! <laughs> Naprawdę? Na 4-0? Nie wierzę. <laughs> Ale ta gra jest nieprzewidywalna. Na 4-0. Na 4-0. Gdzie miałem na 5 chyba 23. Na 5-0. Jest karpiszon, słuchajcie, 30 plus, metr 110 długości. Nowy rekord osobisty, 30,5 kilo. No pięknie. Rekord osobisty karpia, 30 kilo 510 gram, metr 110, 30,5 kilo.